Witam bardzo serdecznie w kolejnej części zagrajmy w Spuścizna, Utracona Brama. Zerknijmy najpierw do naszego dziennika. Piramidy ponadziemskie. Udało się mi wydostać ze świątyni. W tym celu pokonałam drogę przez cały labirynt grobowców. Na zewnątrz spotkałam farmera. Opowiedział mi, że Tohungowie odlecieli od świątyni w stronę piramid ponadziemskich, zabrawszy nieprzytomnego szamana. Nic mi nie pozostaje, jak wyruszyć w ślad za Szaszem. Ze słów farmera jedyni, kto jest w stanie pomóc dostać do piramid ponadziemskich, to są jeźdźcy. Farmer obiecał doprowadzić mnie do nich. Dobra. Aha, miałem zobaczyć. O, krówka. No dobra. Zobaczmy, co tu jest na polu ciekawego. Szufelka do żywności. Do czego? Do żywności. Mam marchewkę, a tutaj krety są. To nie była krowa. Co tu jest? Figurka. Dolina rzeki Nieskończoności. Jedyna, tak gęsto zaludniona miejscowość planety. Z gór nieskończoności woda biegnie przez doliny i wpada w białe od kwasu wody smoków, w których są nieznane nam potwory. Wody smoków obmywają dolinę od strony zachodniej i południowej. Bardziej na północ położone są bezbrzeżne piaski wyschłych gruntów, a na wschód biegną bezbrzeżne góry. Krążą legendy, że gdzieś tam poza bezbrzeżnymi górami są inne miasta swobodne od władzy Tohungów i lud w nich żyje swobodnie i spokojnie. Jednak żaden ze śmiałków, którzy udali się na poszukiwanie tych miast w nadziei uratować się od przybyszów z innych światów, z powrotem tak i nie wrócili. Ja pierdziu. Nie, nie ma sensu tego czytać. Ja się już w tym momencie poddaję z czytaniem tego. Gra jako tako nie jest zła, bo gra jest nawet dobra, wciągająca, tylko kurczę, to spolszczenie wszystko psuje. Osiołek. Czym by to nabrać? Szufelką do żywności? Już? Urządzenie to podobne jest do kamienia młyńskiego, ale jest zaklinowany. Trzeba wyjąć kamień z podłoża wału. Okej.
Daj mi to, koło zamachowe. Tu jeszcze coś jest, tu już nic nie ma. Trzeba czymś wydłubać ten kamień. Pałką? Pałką chyba nie. To jest podobne do rękojeści od pewnego narzędzia. Dobra. Ale... A może to by weszło, co? Raczej nie. Kamień magnetyczny. Przyda się. Lejce. I tu chyba już wszystko by było. Osiołek musi obracać kamień młyński. Może nakarmić go. Wtedy zacznie <laughs> pracować. Dobra, ale jak to zrobić? Tu mamy czaszkę. Zaraz będziemy się zastanawiać. Bez drabiny nie da się tam dostać. Dobra, to na razie stąd wyjdźmy. Tutaj sobie troszeczkę pochodzimy. Część dysku kamiennego. Wąż jest zbyt krótki. Trzeba go przedłużyć. Dobra. Figurka. Potrzebuję koła zamachowego. Mam takie coś. No proszę, co my tu mamy? Motylek? A przecież tu byłem. Aha, bo ja przypłynąłem z tamtej strony, dobra. Jest dobrze. Młyn, grobowiec. Do grobowca chodźmy. Do grobowca i. Ściana ma rysę, choć wymurowana z bardzo twardego materiału. Warto spróbować ją rozwalić czymś bardzo masywnym. No, tym tego nie rozwalę, tą pałką. Tu też nic nie ma. O! Proszę, dopiero jeden. Kamień magnetyczny to raczej tam nie wejdzie.
Ej, figurka. Dalej je mam. Przecież ją włożyłem. Mam jeszcze jedną figurkę. Aha, miałem dwie, nawet nie wiedziałem o tym. Nawet o tym nie wiedziałem. Dobra, pokaż mi tą mapę jeszcze. Wieś technika. Zobaczmy, co tu jest ciekawego. Co my tu mamy? Aha. Przesuń żetony w ten sposób, aby rysunek na żetonach odpowiadał rysunkowi w kręgu wewnętrznym. Aha. O to chodzi? Udało się. Co my tu mamy? Mamy klucz. Czerwony klucz, mamy wąż. Wąż. Wąż się przyda. Gdzie ten wąż? Aha, jeszcze tu najpierw zobaczmy. Tu, o, do tego robota możemy włożyć klucz. Żyje. I to wszystko? Obcęgi. Część podrywki. Do pałki, właśnie. Podrywka. Gitara. Czyli tu mamy już załatwione wszystko. Tu mamy załatwione wszystko. Centralna świątynia. Zobaczmy, co tu jest. A jeszcze tu? Tu zobaczmy. Tą sakiewkę możemy teraz wyciągnąć. Dokładnie. Mamy woreczek, a w woreczku kolejna figurka. I rurka bambusowa. Ok. Teraz możemy tu przyjść, włożyć kolejną figurkę. Jeszcze zostały dwie. Jeszcze dwie figurki. Teraz zamontujemy ten wąż. Trzeba połączyć dwa węże.
Aha. Chodź tu. Nie mogę złapać więcej niż jeden. Już? Już. Mamy. Mamy teraz co? Młyn. No dobra, tylko co dalej? Osiek musi obracać kamień młyński. Aha, przecież ja mam tą, ja mam przecież marchewkę. Proszę, ośle. Worek mąki. Ja nawet nie zwróciłem uwagi, że mam tą marchewkę.
Excellent. We can leave now.
Proszę.
Huh. I don't know why my buffalo won't use that leg. Maybe he's hurt.
Zobaczmy. Pewnie mu się coś wbiło. No właśnie, coś mu się wbiło. Mamy obcęgi. Oj, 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 ale to musiało boleć.
You'll find the harpy tree beyond this swamp. The raiders live there. They raise these strange birds and know how to fly them. If you want to get to the clouded pyramids, ask them for help. You'll also have to cross the marsh, but I can't help you with that. Well, take care. If you manage to reach the pyramids, keep in mind that the Tohunga aren't the hospitable type. Don't pay with your life for the journey. Farewell.
No to bye, koleżko. Co tutaj jest? O kurczę, ten kwiatek jest niebezpieczny. Warto coś włożyć, aby się nie zamknął. Bumerang raczej nie, a może kamień? Też nie. To też nie. To nic, trzeba poszukać czegoś innego. Aby przesunąć taki kamień, potrzebny jest długi dźwig.
Skąd ja wezmę teraz dźwig? Tutaj nic nie ma, tutaj coś mamy, jakiś przedmiot specjalny. Znaleziony pod wodorostami coś jest. Mamy żółwia. Pancerz raczej, a właśnie raczej skorupę żółwia. To też nie zadziała. Część klucza. Wydaje się, że tutaj było coś zakładane. Ha! Żółw przypłynął. Zerknijmy jeszcze na mapę. Okej. No i gdzie jest ten żółw? A, ojojcie. Jakie monstrum. Jaki wielki żółw. Chyba na nim nikt nie jeździł. Może i mnie uda się, tylko potrzebne są lejce. Mam lejce. To w drogę. Okej. Zerknijmy, co tu jest ciekawego. Jakie są wielkie larwy. No są, a może do pancerza je pozbierać też nie, pociąć je? Też nie. Jakie ostre te kolce, trzeba ich się pozbyć. Nie pozbędę się maczetą. Pałka. Manierka gliniana. Jeśli dodać chrust, można rozpalić ogień. Fajnie. Paląca się pałka. No i super. Dobra, zerknijmy. A tutaj nie wejdę przecież. Bo jakieś chaszcze zarosły mi drogę. Kolejna pałka. Same <laughs> pałki znajduję. Skała jest bardzo stroma. Bez wyposażenia nie da się wejść. Pałka mi raczej nie pomoże w tym. Pałka mi nie pomoże.
To zbyt długa pałka. Tu się nie nadaje. Kurczę. To co mam zrobić z tą pałką? Złamać ją? Mam hak. A gdyby to hakiem? Też nie. Hakiem też nie. Dobra, zobaczmy, co tu jest ciekawego. Buława. 3, 3, 5, 5, 126. Podpowiadanie. Piramidy ponadziemskie. Tego nie będę czytał. Jakaś część metalowa. Trzeba pomyśleć, jak ją dostać. Dobra. Trzeba pomyśleć. Myślę, że potem pancerzom trzeba uderzyć w pewnej kolejności. Ten przedmiot nie nadaje się. Myślę, że... Dobra, ale... To czym mam bić? Aha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dobra. 3, 5, 1, 2, 6. Bingo. Mamy wejście, no to wchodzimy. To wchodzimy, co tu jest?
Well, well, well. Who dares come here uninvited? You look strange, girl. Where are you from?
From other lands, looking for a shaman? And you need raiders for this? I'll help you. You know, getting to the raiders' tree is tricky. Lianas with sharp thorns can kill anyone who attempts to climb the tree on their own. However, there's a special potion. One drop of that, and all the lianas will let you pass. I'll give it to you under one condition. Since you know the shamans, bring me one thing. A mask of reincarnation. It's hidden in a cache inside the tomb. One only shamans can get into. I've got the key, though. Bring me the mask, and I'll help you.
Część klucza. Super. Dobra, mamy teraz pełny klucz. Kupcowi trzeba przynieść maskę przeistoczenia. Plac. Tutaj nie, nic nie zrobimy. Nic nie zrobimy tu. Do otworzenia. Tutaj brakuje ptaszka, tak? Podobny jest do ptaka. Trzeba znaleźć o podobnym kształcie. Nie, to nie zadziała. To nie zadziała. To też nie. No też nie. O! Proszę. Woreczek złota. Tylko tyle? Chyba tak. Dobra, tutaj będzie woreczek złota. Tu chyba będzie wszystko. Przed grobowcem dolina. Tu już byłem. Tu już byłem. Tu jest ten ptak nieszczęsny. Znaczy się klucz w kształcie ptaka. O, no proszę. Jest i maska. I tego też nie będę czytał. Maska przeistaczania się. Wróćmy do tego gościa.
Proszę.
Oh, thank you for the mask. You can't even imagine how precious it is to me. You can ask for anything in exchange. I'll give you the potion I promised and anything else you desire. Oh, it's time for me to go, unfortunately. But if you need anything, just take it. Don't be shy.
Dobra, idź sobie, ja tutaj troszeczkę poszperam. Co my tu mamy? Kolba. Nic już tu nie ma? Przypomina pancernika. Zwierzęta te odżywiają się owadami i larwami. Nie mogę tego jakoś przyciąć? Nie mam w sumie czym. Nie mam czym. Tu też nie mam czym uderzyć. Lina jest zbyt mocno zawiązana. Trzeba ją przeciąć. Też nie mam czym ciąć. Pięknie. Warto znaleźć podpowiedź z prawidłowym ustawieniem figurek. Aha. Wydaje się, że kilka części figurek znikło. No dobra, tu brakuje rękę, tutaj nogę brakuje. Damy... Kurczę, jeszcze mi tutaj komar się dostał jakoś. Damy radę, tak myślę. Myślę, że damy radę. Jeśli dodać chrust, można rozpalić ogień. O, może to zaatakujemy. No i mamy przejście na drzewo. Idziemy zobaczyć.
Good day. You want to get to the Tohunga in the Clouded Pyramids? You know that's suicide, right? You say that Tohunga captured your friend, the shaman? Oh, I doubt he's still among the living. Anyway, none of my people would risk a flight there. But if you're determined to go, I can sell you a harpy and teach you to control. If you've got enough gold, that is.
Pewnie, może mam trochę złota. Proszę.
I guess this should be enough gold. Now, listen carefully, and I'll tell you how to control a harpy. These wonderful birds grow here, right on the tree. They materialize right from the wood. But for the bird to come to life and turn into a faithful helper, you need a special potion. A potion of bonding. You need to pour it onto a blossoming bird and drink some yourself.
After that, a special bond will be established between the two of you, so that even at a distance the bird will hear your thoughts and understand what you want from it. That's how the bird shows its gratitude for you for bestowing life upon it. I'll give you the potion recipe. All you've got to do is to brew it. Also, you'll need a special helmet.
The potion is made of many ingredients, and it won't be easy to brew it. I'd better return to the merchant. I saw a lab there.
Okej, zioła połączenia. Bierzemy odrobinę popiołu uzyskanego po spaleniu kory drzewa, na którym rosną harpia. Następnie dodajemy olej orzechowy i pyłek drapieżnego kwiatu. Łączymy i kładziemy do kadzi postawionej na ogień. Dodajemy odrobinę soku owocu drzewa leczniczego, przecieramy kwiat wiecznie kwitnący sokiem kaktusa. Wsypujemy do kadzi i dodajemy wody żywej. Doprowadzamy do wrzenia. Gotowe. No dobra, na tym... O, przygotować dzieła. Ok, na tym zakończymy naszą przygodę. Pamiętajcie, żeby zostawić po sobie kciuka w górze. Ja już dziękuję i do usłyszenia. Bye.